Jestem u dealera, gdzie kupiliśmy nasze BMW, ale on oczywiście BMW mieli dlatego, że go kupili gdzieś z drugiej ręki, ale oni sprzedają tutaj głównie Maserati i Aston Martin, ale też mają różne inne samochody, tak jak tutaj na przykład jest Audi R8, stary Chevrolet Camaro SS. Ale to jest wyjątek, bo głównie tu mają nowe samochody Quattroporte. Oprócz tego w tym garażu, no mógłbym mieć taki garaż, prawdę mówiąc. Ferrari, Aston Martin Rapide. To jest piękny rodzinny samochód. No szkoda, że Porsche nie był w stanie zrobić takiego ładnego, jak Panamerę robił, bo Panamera wygląda, jakby 911 pszczoły pogryzły i wyspuchła. A Rapide jest pięknym samochodem. Nie jest może taki dobry jak Porsche Panamera, ale na pewno jest piękniejszy. Ferrari 355, kabriolet, BMW M3, E92. Taki lakier to jest opcja za 7000 dolarów chyba. Prawdę mówiąc, nie podoba mi się w ogóle. Wygląda, jakby go ktoś zapomniał pomalować, no ale widocznie jest to cool, skoro trzeba dopłacić tyle tysięcy za taki lakier. No. Matowy. Dodge Viper z lekko uchyloną maską, żeby zobaczyć, jak to się otwiera. Nie chcę jej dalej podnosić, bo dostanę po łapach tutaj od kogoś.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka.
31 tysięcy mil.
Biegnie do niej Maciejowa, drogą jedzie dyskoteka.
Trzymany w garażu, nie ma ceny, więc nie podaję,
Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy. Niebieska czapeczka, przy boku pałeczka.
ale to nie dla mnie takie. Aston Martin DB9.
Życie takie zna przypadki, jadą sobie za rogatki.
Jeszcze jakiś Big Dog Custom Motorcycle, motocykl robiony
Staną sobie gdzieś w szuwarach, płocie dziura, jakaś para, licznik już notuje, wszystko rejestruje.
w jakimś warsztacie.
Szybkie przekroczenia, czeka na jelenia.
Taki Big Dog najwyraźniej, z silnikiem SSS.
To jest dwulitrowy silnik, 120 koni. O ile się nie mylę. Nowy Morgan trójkołowiec ma właśnie taki silnik. To jest dokładnie taki sam silnik jak w tym trójkołowcu Morgana w samochodzie. Więc prawdę mówiąc, jakieś części, proszę, oponki lekko używane, jak to w garażu. No garaż jak garaż. Układ wydechowy. Ciekawe do czego. I parę innych. Czy idziemy do środka? Tu nie wiem, czy będę mógł gadać, ale zobaczymy, co tutaj w środku mają. W środku jest jeszcze Ferrari. Kabriolecik. F430. Aston Martin Vantage.
So that's the first thing he said. You can't use a primer, you can't use any woods for a year. And all of a sudden I'm a oh, you don't. And if you're going to take lessons, take them from the same person all the time, forever and ever. Don't change from one to the other.
Tu jeszcze jest jakiś jeden Aston Martin. I to by było na tyle. A na zewnątrz mamy jeszcze dwa Rapide. O, i tu jakie ładne auto. Aston Martin Rapide. Jeszcze jeden. Cena, no jedyne 209 tysięcy dolarów. Więc jakieś drobne grosze. Tu poważny sprzęt stoi. Ciekaw jestem, kto tutaj takie auto oddał. Wow. To jest poważny sprzęt, zwłaszcza jak się popatrzy na wysokość tego sprzętu. Porsche Targa 4S. Bardzo fajne auto, bo ma odsuwany dach cały. A obok CL55 AMG też ciekawy samochód. Porszaczki jeszcze Cayenne. Jakiś Bentley tutaj stoi. Bentleye to były dwa. Tu był jeden Bentley. Koło... Proszę, tu mamy jednego Bentleya.
I like the darker silver because Like for Aston Martin, I see like that color over there.
Maserati, Bentley Coupe dwudrzwiowy i tam jest Bentley czterodrzwiowy. Z tyłu za warsztatem widziałem inne fajne auto. Tutaj są te, które oglądaliśmy przed chwilą. Ups. Ale będąc tam w środku, zobaczyłem przez okno inny, bardzo ładny samochód. Aż się zdziwiłem, że takie piękne auto może być. Więc zaraz go wam pokażę. Tada! Proszę. Widzieliście, jaki piękny samochód? Mazda 6 z rozbitym zderzakiem, ale wymyta ładnie. Z przodu nam się też rozleciała jeszcze nasza polska rejestracja. Bye bye! I szyba rozbita. No to się musimy pożegnać z naszą Mazdką i z dealerem Foreign Car Italia. I idziemy do domku. O, tu jest też ciekawy samochód S63 AMG. Rodzinny, porządny samochód. Kto to kupuje takie auta? Skąd ludzie kasę mają? Zastanawiające jest. Czemu ja nie mam takiej kasy? O, 540, dobra wersja. Dobra wersja jak na kombi rodzinne. X5, Saab Aero. A tutaj też coś widziałem ciekawego. Audi S8 z 10-cylindrowym silnikiem.
Też porządny samochodzik. No i na koniec jeszcze raz ten Austin. No i najporządniejsze auto na całym placu. Chyba się zgodzicie ze mną. Rodzinny samochodzik BMW M3. Rocznik 2008. Ale już zarejestrowany, więc chyba już go ktoś kupił. Porządne, porządne auto. I tyle naszej wyprawy do dealera. Możemy jechać do domu. Myśmy tu musieli przyjechać raz, że musiałem coś tam podpisać, ale ważniejsze jeszcze było to, że nie było przedtem instrukcji obsługi, a teraz jest. Mam oryginalny. O, jak gorąco, trzeba odpalić. Mam oryginalny prospekt, więc będzie można sobie poczytać. No i oryginalna książka oprawiona jak w skórę, jak Biblia, nie przymierzając. Prawdę mówiąc, to może rzeczywiście to opakowanie będę używał do noszenia Biblii ze sobą. No, ma tutaj parę broszurek do przeczytania. Zobaczymy. Jedziemy do domu.